Nie pal, bo mnie urośniesz. Problem masz? Tak, wyglądasz jak taki mały skrzat, a do tego pali. Jeśli masz do mnie jakiś problem, to za chwilę cię pobiję. Tak? To dawaj. A, ale że dawaj papierosa. No dobra, to rozumiem, spróbuj. No dobra, w sumie mogę spróbować. Ciesz się, że mam zapasowego. No dobra, to spróbuję. Nie, takie niedobre. Nie no, nawet teraz mi smakuje. Wow, ale dobry. Teraz to się zmieniłem w totalną sigmę. O, jak koledze się spodobało, to chyba mam coś dla pana. U nas serio? A co? Kolejny papierosek? Coś specjalnego, kolego. Akurat to wziąłem. Bardzo dobrze. Bardzo dobrego dla takiego jak ty się przyda. Tylko nie podglądaj. Tadam! Papierosek dla ciebie wielki. Wielki. Na serio dla mnie? Dzięki. Proszę dla ciebie, kolego. Dzięki. Dzięki bardzo za tego wielkiego papieroska. O kurka wodna, ale ten papierosek jest mocny. <clears throat> Dzięki za niego. Nie ma spraw.